Hej. To jest epizod czwarty, w którym udamy się w jakieś miejsce właśnie poza wodą. Jestem ciekaw, co będę mógł tam znaleźć. Więc ja chyba byłem kiedyś poza kamerą. Nie pamiętam, ale chyba byłem poza kamerą. Wcześniej, kiedyś jakby. Okej. Nie wiem, co teraz będę jadł, jakie jedzenie. Chyba sobie będę robił chlebki, bo tego zboża jest strasznie dużo. Powinienem zrobić chyba inną farmę, co nie? Jak coś, to sobie pewnie przewincie, bo tutaj będę zbierał to tylko, a to nic ciekawego wcale nie jest. Chyba że coś ważnego <laughs> powiem, ale to wtedy wy musicie uważać. Dobra, idziemy się tam udać. Filmy będą trwały właśnie tak 7-8 minut max. 10, ale wtedy to już będzie strasznie długi film. Sorry, ale po prostu chyba 10-minutowych na tym kanale nie usłyszycie, tak jak i na innych moich kanałach. Czy ja mam inny kanał? Nie. Chyba. Czy ja kiedyś miałem jakiś kanał? Dobra. Według mnie ten most jest strasznie fajny. I tak samo cały ten serwer. Dobra. Ty i ty. I będzie malutki. Kozak, bo on jest już... Nie, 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 nie. Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Gdzie on poszedł? Wilczur, chodź tu. Wracaj. Wracasz tu do mnie. No nie, bo one są wszystkie... Niech one tutaj przyjdą, bo ja muszę je tak siąść. Ty chodź. No ten mały nie może tam tak. Dobra, niech mały będzie w sumie w wodzie, jak chce. To jego wina rano. Mógł sobie pójść. Dobra, wiecie co?
Ja się boję go tak. Aha, bo on nie może siąść, jak jest w wodzie. Trzeba gdzieś iść i później go tam przyprowadzić, wiecie? Nie, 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 dobra, ale najpierw ty musisz siąść. Wolę, żeby jeden tylko. Okej. Siądź. Nie! Tepnij się. Tepnij się. Tepnij się. Chodź tu. Tepnij się. Tepnij się. Tepnij się. A nie! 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 W sumie mogę. Nie. Cholera, młody tam dalej jest? Nie, nie ma go. Gdzie on jest? Gdzie on poszedł? Dobra, gdzie poszedł młody? Tam. Pis? Dobra, dobra, chodź, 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 chodź. Udało się. Zamknięta furtka. Łóżko. Trochę przedłużam tą jakby wyprawę, bo już filmik trwa. Wiecie co? No jak ty cudem ty się poruszyłeś w ogóle? Dlaczego oni się ruszają? A, bo oni weszli do